A bo miałem jeść, a nie myłem. Żeby w kuchni nie, nie leżało tak pięć godzin, to do lodówki schowam, bo bakterie, tak? Już. Widelec, patrz. Robiłem sam. Ale patrz, co chciałem ci pokazać teraz. Te ogórki w słoiku myłem ostatnio. Wodę przelałem i tutaj mam do picia. Patrz. Tu mam, robiłem ogórki. Ogórki robiłem latem sam. Patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze mam pięć. Kapustę. Kapusta już też trochę leży, ale ja kapustę już jadłem i teraz robiłem ją miesiąc temu, a ta już te, też fajna, gotowa, patrz. Pięć, sześć. I u góry mam jeden. Tak, tu mam jeden. Patrz. Pięć, sześć, siedem. A! I tam mam jeszcze jeden w ciepłym, bo robiłem eksperyment. To jest kapusta. Kurwa, majonezu nigdy nie kupowałem, a kupiłem, bo w polskim był. No, powiem ci, że to szału nie robi taki majonez. Dobra, a tu mam, patrz, ale ci pokażę, nie mam, jeszcze mam jeden, bo robiłem eksperyment, bo się uczyłem robić. A drinka sobie robiłem to. Grecja chyba, bo ten i Francja. La Pen, kurwa, patrz. I tu robiłem jeszcze, kurwa, sobie właśnie yy, ogórki. I tu patrz. Tu, tu siedzi jeden na próbę, nie? Bez lodówki, bo się bałem, że się spierdoli, tak jak to się mówi. Za przeproszeniem. Na razie.